Cześć, ja nazywam się Ola i dzisiaj podzielę się z Wami moimi poradami co do tego, jak przygotować się do egzaminów, które odbywają się w formie online. Wiem, że niedawno Olimpiada Biologiczna ogłosiła, że zawody okręgowe odbędą się w formie online i że to może być dla wielu osób strasznie stresujące. Ja też byłam w podobnej pozycji, co prawda nie z Olimpiadą Biologiczną, bo za moich czasów olimpijskich nie było żadnych pandemii, ale teraz podczas moich studiów moje egzaminy kończące licencjat, które są strasznie super ważne i są jedynymi egzaminy, egzaminami z całych trzech lat, które liczą się do mojej oceny końcowej i stanowią jej sześćdziesiąt procent, czyli jak możecie sobie wyobrazić, całkiem dużo, zostały przeniesione na formę online, zupełnie zmienił się ich format, zmienił się też ich czas. W ogóle to było strasznie stresujące i skomplikowane i przeszłam przez to wszystko sama i wiem, jak ciężkie to może być, dlatego chciałabym się z Wami podzielić moimi najlepszymi poradami, jak przygotować się do takich egzaminów i też jak się nimi nie stresować, bo chcemy, żebyście jak najlepiej wypadli na tej olimpiadzie, żebyście sobie jak najlepiej dali radę z zadaniami i wierzę, że tak będzie. Dlatego tutaj kilka porad, jak się przygotować. Po pierwsze, przestańcie się stresować tym, że ona jest online. Czy to będzie bardziej niesprawiedliwe? Pewnie będzie. Moje egzaminy też były bardziej niesprawiedliwe i po prostu trzeba ten fakt zaakceptować i trudno. Może będą ludzie oszukiwać? Może będą, ale ja chcę, żebyście wy byli tak przygotowani, że nawet jeżeli ktoś by miał dostęp do całego Google'a, to nie będzie w stanie was pokonać, bo wy to wszystko będziecie wiedzieć. I o ile wiem, że to może być strasznie frustrujące, że może te zawody będą mniej sprawiedliwe, że może nie będą aż tak super odzwierciedlały wiedzy uczestników, no to niestety takie są fakty, tak, taki mamy klimat, taka jest sytuacja. No nie widzę sytuacji, w której te zawody odbywają się na żywo, wszyscy zamknięci w jednym pokoju, inkubatorze koronawirusa, dlatego rozumiem decyzję olimpiady, no i niestety tak jest, także po prostu nie należy się tym stresować i za bardzo tym przejmować, tylko zaakceptować, że niestety tak jest, no i trudno. Niestety tak jest i po prostu musicie się przygotować niezależnie od tego, jakie macie warunki i wierzę, że jesteście w stanie się tak przygotować, że to, że mielibyście, moglibyście może ściągać, to by wcale wam za dużo nie pomogło, no bo te zadania z olimpiady to nie są zadania, do których odpowiedzi jesteście w stanie wygooglać w trzydzieści sekund, bo gdyby tak było, to po co by były takie zadania na olimpiadzie? Wiele z nich to jest analiza tekstu, to trzeba się wgłębić, takie informacje nie jest zbyt prosto znaleźć, dlatego nie martwiłabym się tym i wierzę też w to, że te egzaminy jednak będą dobrze przygotowane i że wszyscy jesteście w takiej samej sytuacji, dlatego jeżeli wszystkim pójdzie gorzej, no to to się skaluje na przestrzeni całej grupy uczestników i naprawdę wierzę, że dacie sobie radę niezależnie od tego zmienionego formatu, także po prostu nie ma sensu stresować się i obsesyjnie myśleć teraz o tym, że to jest inny format, tylko po prostu skupcie się na przygotowaniu do olimpiady i dacie radę.
Należy mieć czysty pokój. W sensie nawet nie wyobraź sobie, jaka to jest duża różnica, kiedy siedzicie, siadacie już do tego egzaminu, żeby być w innej przestrzeni, żebyście mieli czyste biurko bez żadnych rzeczy, które was będą rozpraszać, żebyście mieli, nie wiem, odkurzone albo może umyte okna, żeby wpadało więcej światła i to naprawdę niedużo pracy wymaga posprzątanie swojego biurka. Zależy, w jakim bardzo Armagedonie ono się znajduje w tym momencie, ale czysta przestrzeń, jakbyście weszli właśnie do tej sali egzaminacyjnej, to jest naprawdę bardzo pomaga w skupieniu się i też przede wszystkim czujecie, że jak, że przeorganizujcie to trochę, żeby to nie było tak jak wcześniej tam cały czas się uczyliście, tylko żebyście mieli naprawdę czystą przestrzeń na otwarte myśli. Czyste biurko, czysty umysł. Chcemy, żeby ten umysł jak najlepiej pracował, także naprawdę polecam bardzo posprzątać w pokoju, żebyście po prostu dla siebie, żebyście jak zadbali o siebie za to, żebyście mieli dobre warunki. I dzięki temu będziecie mogli jak najlepiej napisać olimpiadę. Porada numer trzy, czyli tutaj teraz, jeżeli chodzi o picie wody, przekąski, ten klimat podczas olimpiady. Odpowiedź brzmi nie. Czyli można mieć olimpiadę, e, na olimpiadzie też chyba można mieć wodę, z tego co pamiętam, i e, dlatego potencjalnie może chcielibyście pić, a i może też jakieś przekąski, skoro siedzicie w domu, ale to jest zły pomysł. Polecam cały czas traktować to jak, e, tak, jak byście naprawdę wchodzili do sali egzaminacyjnej. Przekąski was będą rozpraszać, więc zjedzcie sobie jakąś przekąskę czekolady, orzechy, nie wiem, tak byście przed maturą zjedli ostatnią gorzkę, gorzką czekoladę, żeby wam mózg lepiej pracował, albo jakiegoś cukierka i żebyście ich nie mieli podczas samej olimpiady, bo to was będzie rozpraszać. Wiadomo, to jest inna sytuacja, jeżeli ktoś ma cukrzycę albo jakieś inne choroby, ale po prostu zachowujcie się tak samo, jakby to był egzamin, czyli po prostu zjecie sobie przekąskę przed konkursem i wcale nie miejcie jakichś napojów też może, yy, może jakąś wodę, jeżeli naprawdę potrzebujecie, ale też nie za dużo, bo nie chcecie latać do toalety zbyt często, bo to traci się czas, plus też trudno jest powiedzieć, jak będą wyglądały te regulacje dotyczące toalet i wychodzenia z pomieszczenia. Um, więc naprawdę tutaj po prostu traktujcie tak zwykły egzamin i nie obsypujcie się teraz górami ciastek, faworków i pączków, um, czy tam innych rzeczy po to, żeby lepiej wam pracował mózg, bo to was będzie tylko rozpraszać i po prostu traktujcie to jak zwykły egzamin. Porada numer cztery, czyli teraz chodzi nam o dźwięk i o ciszę. Cisza mega pomaga w skupieniu i nawet jeżeli lubicie pracować z muzyką, to na intensywną pracę mózgu najlepsza jest cisza, więc jeżeli jesteście w stanie być w oddzielnym pokoju niż, yy, niż wasza rodzina, czy osoby, z którymi mieszkacie, to by było super. Może poproście ich po prostu, żeby na czas konkursu wyszli do innego pokoju, jeżeli dzielicie z kimś pokój. Jeżeli naprawdę mieszkacie w głośnym miejscu, to może pomyślcie o do zatyczkach do uszu albo o słuchawkach dźwiękoszczelnych. Dodatkowo, jeżeli macie wkurzających sąsiadów, którzy agresywnie, chciałam powiedzieć koszą trawnik, ale w tej sytuacji to może odśnieżają jakąś elektryczną odśnieżarką, to może też po prostu zapukajcie do nich, powiedzcie: przepraszam, w tym momencie mam egzamin, bardzo mi na nim zależy. Mój sąsiad podczas moich super ważnych egzaminów agresywnie kosił trawnik, czego nie polecam i może powinnam była do niego zapukać, że hejka, to jest mój, mój moment, żeby lśnić moim umysłem, czy mógłbyś nie kosić w tym momencie trawnika, no bo jednak ta cisza wam mega pomoże w skupieniu się. I, I dzięki temu też możecie bardziej wczytać się w zadanie i w połowie myślenia o jakimś skomplikowanym problemie nie wyrwie was z tego dźwięk elektryczny odśnieżarki albo kogoś krzyczącego za oknem. No i teraz moja ostatnia porada, porada numer pięć, to jest porada dotycząca przygotowania się i samej nauki teraz już na ostatniej prostej, kiedy pewnie jesteście dodatkowo zestresowani tym zmianą formatu. Nie dacie rady zrobić wszystkiego, co chcecie. Praktycznie nigdy przed niczym w życiu nie będziecie w stanie zrobić wszystkiego, co chcecie. Czy to jest matura, egzamin, olimpiada, studia, nie wiem, wesele, jakby nigdy pewnie się nie da w stu procentach zrobić wszystkiego, co byście chcieli, więc po prostu zróbcie tyle, ile możecie i nie, nie przejmujcie się tym, nie obsesyjnie nie myślcie o tym, że jeszcze mi został jeden rozdział niedoczytany. I też, yy, ponieważ to jest konkurs, to yy, pomyślcie sobie o tym, gdzie macie największe luki, bo lepiej jest mieć opracowane wszystko prawie, niż opracować sobie super genetykę człowieka i zupełnie olać rośliny, bo wtedy wam strasznie dużo pytań zupełnie odpada, bo nie jesteście przygotowani. Czyli zapytajcie siebie szczerze, tak wyjrzyjcie sobie w duszę, co jest waszym słabym punktem i popracujcie teraz nad tym. Cały czas sobie myślcie o tym, że chcecie doczytać o tym, chcecie doczytać o tym, ale pomyślcie sobie, co jest waszym słabym punktem i na tym się skupcie, bo to jest tak zasada osiemdziesiąt dwadzieścia, tak? osiemdziesiąt procent wyników zależy od dwudziestu procent pracy. I jak teraz będziecie na przykład o genetyce człowieka czytać jeszcze pięćdziesiąt godzin, to pewnie może dwa pytania albo jedno pytanie wam pójdzie do góry, bo będziecie znali jakąś odpowiedź, ale jak zupełnie leżycie na przykład z botaniki, no to to dużo punktów tam się traci. Także w tym momencie nie przejmujcie się tym zmianą formatu, nie stresujcie się tym za bardzo, tylko skupcie się na swoich największych brakach i starajcie się nad nimi pracować. I naprawdę strasznie mocno za was trzymam kciuki i wierzę, że dacie sobie radę. I um, dajcie znać, jeżeli macie jakieś inne porady, z którymi chcielibyście się podzielić ze swoimi współuczestnikami w komentarzach na dole. Um, trzymam za was strasznie mocno kciuki.